Sport zawodowy to oczywiście spore emocje, ale równie ważna jest rekreacja, szczególnie w czasie pandemii. Stąd należy pogratulować inicjatywy, jaką jest organizacja Narodowego Dnia Sportu.
Tak, to prawda. No, korzystamy z okazji, żeby jeszcze raz, że mamy nadzieję, <laughs> że 11 września, kiedy odbywa się Narodowy Dzień Sportu, będzie dobra pogoda i dopiszę. Jeszcze mamy okazję, żeby było ciepło. I dwa to tak, to bardzo dużo szkół się zgłasza i bierze udział w Narodowym Dniu Sportu i organizuje w swojej placówce no, różne zawody, pikniki, treningi czy jakieś turnieje. Więc tak, naszym głównym celem jest zaszczepienie tej zajawki sportowej u wszystkich tak naprawdę, u dzieci najbardziej, ale też zachęcamy do ćwiczeń i dorosłych, i seniorów, i młodzież, więc no naprawdę wszystkich.
Narodowy Dzień Sportu to wiele wydarzeń w całej Polsce, także w Częstochowie, której samorząd ponownie włączył się w organizowaną przez Fundację Zwalcz Nudę akcję.
Częstochowa jest miastem partnerskim Narodowego Dnia Sportu, więc bardzo, bardzo się cieszymy, że Urząd Miasta się do nas zgłosił i że chce współpracować. W Częstochowie bardzo dużo szkół, w szkołach będzie się dużo działo. Między innymi w Szkole Podstawowej numer 53 imienia Marii Skłodowskiej-Curie, czy w Szkole Podstawowej numer 17 czy 16 też. Więc to będą wydarzenia takie no, dla dzieci po prostu chodzących do szkoły. Oprócz tego organizatorzy zapraszają na Miejski Stadion Lekkoatletyczny, gdzie będzie rugby, trening rugby i będzie też Olimpiada Razem. To jest wydarzenie skierowane do osób z niepełnosprawnościami, więc no, jest w czym wybierać, można sobie sprawdzić wszystkie treningi na naszej stronie internetowej www.narodowydzieńsportu.pl. Wystarczy wpisać po prostu Częstochowa i wyskoczą wszystkie treningi w mieście.
Wiemy już, co dziać się będzie w ramach Narodowego Dnia Sportu w naszym mieście. Sprawdzamy tymczasem, co zaplanowano w stolicy. Naprawdę wszystkich zachęcacie. Powiedzmy o takich imprezach, nie wiem, może w dużych miastach, takich jak na przykład, nie wiem, Łódź, Warszawa, Katowice, które mogły przyciągnąć, bo być może tam będą gwiazdy, być może tam będzie coś wyjątkowego na początek, jeśli już mówimy o samym tym dniu 11 września.
To tak, no to jest bardzo, to są setki, setki wydarzeń. Akurat główny taki, my też nazywamy to trochę finałem, jest w Warszawie, bo na Błoniach PGE Narodowego odbędzie się piknik sportowo-rodzinny w godzinach od 12 do 17. Pod stadionem będzie można skorzystać z oferty bezpłatnej oczywiście, przeróżnych Klubów sportowych, organizacji, które będą pokazywać też właśnie, jak ćwiczyć, jak zacząć ćwiczyć, będą pokazywać, co mają fajnego, będą pokazywać treningi, będą też no, przeróżni sportowcy.
Akcja Narodowy Dzień Sportu oprócz partnerów, jakimi są samorządy, ma także wspaniałych ambasadorów.
Jak co roku zaprosiliśmy do współpracy różnych sportowców z przeróżnych dyscyplin i w tym roku ambasadorami są m.in. Grzegorz Krychowiak, czyli nasz piłkarz, Hubert Hurkacz, tenisista, ale też nasze srebrne medalistki z Tokio, wioślarki. Bardzo się cieszymy, że się dołączają do naszej akcji, więc ambasadorów jest tak, jest kilku. Bardzo się cieszymy, że nas wspierają i no i to jest super, bo razem promujemy zdrowy i sportowy tryb życia.